No cześć, witam na moim kanale w czerwcu. Witam zodiakalne bliźnięta, bo to są czytania dla Was. Robimy sobie cykl bliźnięta z każdym znakiem zodiaku. Jeśli jesteście w takiej relacji bliźniak z rakiem, to będzie to czytanie dla Was. Pytamy się, co dla bliźniaka i dla raka w kwestiach uczuciowych, emocjonalnych na czerwiec. Co dla bliźniaka i raka w kwestiach uczuciowych i emocjonalnych na czerwiec. Proszę o jasny <clears throat> przekaz. Co dla bliźniaka i raka w kwestiach emocjonalnych na czerwiec. Tutaj mamy bliźniak, co ma w głowie. Karty latają, fruwają wszędzie. <clears throat> Także troszeczkę muszę je łapać. <clears throat> Dobra. Co w sercu i co w zamierzeniach u bliźniąt? Energia raka. Co u raka w głowie, co w sercu i co w zamierzeniach. Ojeju, dobra. Słuchajcie, coś tu chwilę przed czerwcem, no, ktoś tu osądzał, ktoś tu był w analizie tej relacji, w jakiejś niemocy wyjścia z jakiejś sytuacji, która obezwładnia i przy tej niemocy wyjścia z sytuacji coś nagle runęło. Coś runęło w tej relacji, albo ta relacja po prostu coś się wydarzyło niefajnego. Koniec, pojawił się koniec. Dobra, sprawdzamy raki. Raki w tej relacji. No to powiem Wam szczerze, że to chyba nie u raków walnęło, bo raki to boń, ale raki zebrałyście <laughs> prawie najlepsze karty uczuciowo. Jakby rak jest w słońcu, rak się prezentuje, wszystko jest możliwe, wszystko da się zrobić, wszystko da się naprawić. Rak jest w słońcu, rak jest w wielkim potencjale, wszystko się może udać. Dla raka nie ma jak gdyby w czerwcu rzeczy niemożliwych w tej relacji. A przypominam, że chwilę wcześniej była wieża, coś runęło. No ale rak jest w ogromnym potencjale, sprawczości, możliwości. W głowie. Rak rozmarza się, myśli o tej swojej osobie, o tym swoim bliźniaku. Uważa, że jesteście no przeznaczeni sobie w pewien sposób. Tu jest ogromne połączenie. Rak uważa, że jest ogromne, ogromne połączenie na płaszczyźnie intelektu z bliźniakiem, a w ogóle w uczuciach, w serduchu jeszcze lepiej. Matko, jakie karty. Wow, karty wow.
Rak wychodzi z tymi uczuciami. I wiecie co, to jest takie fajne, bo tu w ogóle nie ma kart trójek. To jest taka relacja dedykowana. Jesteście wy oboje dla siebie, tak to rak widzi. My jesteśmy oboje dla siebie. Jakby u raka jest bardzo czysty przekaz, bardzo czysta intencja. Niesamowicie. Bardzo czysta intencja tego, że musi się udać, że powinno się udać. No coś pięknego i jedno co, to jak gdyby, jedno co, jakaś taka lekka uwaga, to jest taka uwaga, że jak gdyby pod koniec miesiąca rak, pomimo tego, co tu się pięknego dzieje, tej ferii uczuć, pięknych emocji, to jedyne co, rak jakby w działaniu, w okazywaniu tego bliźniakowi w czerwcu troszeczkę minimalizuje. Nie pokazuje jak gdyby tego wszystkiego, co w nim buzuje. Delikatnie, bardzo spokojnie, bardzo nienachalnie rak podchodzi do bliźniąt. Nie wiem, może nie chce spłoszyć, nie wiem, o co chodzi, ale na bazie tego, co czuje, tego niesamowitego połączenia, to pokazuje tylko jedną dziesiątą tego, co ma w sercu. Rozumiecie? Bardzo mało, bardzo delikatnie pokazuje rak swoje uczucia. A bliźnięta... Ojeju. To bliźniak, chyba to bliźniak zdecydował o tym, że coś się tu kończy dla bliźniaka. Ta wieża, ten brak wyjścia z jakiegoś problemu, to jest u bliźniaka w takim razie, ponieważ, tak jak mówię, u raka piękne uczucia, piękne emocje, a to u raka, przepraszam, u bliźniaka jest, że tak powiem, odejście. Bliźniak prezentuje się w nadziei. Będzie dobrze, wszystko się uda. Tylko że to będzie dobrze, wszystko się uda, odnosi się do tego, co rak ma w sercu, czyli do odejścia emocjonalno-uczuciowego od raka. Z tym, że bliźniak odchodzi na płaszczyźnie serca od raka, z tym bliźniak wiąże nadzieję. Tak jakby odchodzę, usuwam się, ale robię dobrze. To mi przyniesie spokój, nadzieję na przyszłość. To mi da odetchnienie. Z tym odejściem bliźniak wiąże nadzieję. No to szok, bo jeszcze dalej. Kurde. W głowie to wygląda tak, jakby Bliźniak pogodził się już z tym, że jest singlem, ze swoim być może nowym stanem, bo mówię, tutaj była wieża, czyli jakby runęła relacja, a bliźniak już w głowie jest singlem. Bliźniak nie opłakuje, bliźniak się już cieszy tym, co ma. Jestem singlem, mam to i to i to, takie i takie mam zasoby, jest mi dobrze. I bliźniak się jakby tym cieszy. Jejku. Bliźniak na płaszczyźnie mentalnej już się otrząsnął z tej relacji? Otrząsnął się z jakiegoś rozstania? Odchodzi od raka i z tym odejściem bliźniak wiąże nadzieję. Bo przy tym odejściu świeci gwiazda. To dobrze, że odchodzę, to dobrze, że się usuwam. To jest dla mnie dobrze, tak uważa bliźniak. I tak, nawet jeśli z jakimiś uczuciami wychodzi rak w czerwcu, to dla bliźniaka jest to przeciążenie. Dla bliźniaka jest ciężkość. Jakiekolwiek działanie w kierunku raka, albo nawet jakiekolwiek przyjmowanie, nie wiem, uczuć, atencji, jest dla bliźniaka ciężkością. Z jakiegoś powodu jest to dla bliźniaka ciężkość. Nie chce przyjąć tych emocji, nie chce przyjąć tych uczuć. Nie chce wychodzić z działaniem do raka. Jest to dla mnie ciężkość, jest to dla mnie przeciążenie. Ta relacja mi ciąży. I na tej płaszczyźnie tego, że dla bliźniaka ta relacja jest ciężkością, bliźniak odchodzi. Bardzo, kurde, ale nie fajnie, bo jakby rak jest na etapie angażowania się, pięknych uczuć, rozkwitu tych uczuć. Rak jest na etapie zakochania, rozkwitu uczuć, a bliźniak, bliźnięta, wy jesteście na etapie odchodzenia, godzenia się z odejściem, pocieszania się, że dobrze robię. I na płaszczyźnie, tak jak mówię, głowy, to wy jesteście już pogodzeni z tym, że jesteście singlami i jest wam w tym singlostwie <laughs> dobrze. Jejku, no dobra. Taki rozkład jest dla tej relacji. Jejku, dziwnie. Współczuję tym rakom, a bliźnięta, no bliźnięta otrzepują popiół z kolan, piasek, wstają i idą przed siebie. Dobra, dobra, dzięki za oglądanie, dzięki, że jesteście ze mną. Pozdrawiam wszystkie bliźnięta, pozdrawiam raki. Trzymajcie się cieplutko w czerwcu. Trzymajcie się, pa, pa.